Nomad. Uważaj, bo ona cię może tam zdjąć. Aha. Mówiłem, że nomad, no kurde.
Friendly, last operator standing. Protect them and stop the hostiles from securing the container.
Uwaga, twoja prawa.
They've ceased attempting to secure the container.
Ona wie, gdzie jesteś, więc uważaj.
Op 4, last stop standing.
Nice.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Invis.
Mama left.
Zabiłem go. Łama is dead.
The biohazard container has been located.
O, teraz nas nie byłem w pomieszczeniu nawet.
No dobra.
No ile tych kiszonych jest w tym miejscu?
Op 4, last operator standing. Secure the container.
O nie. Czy oślepię go? Myk. O nie, nie udało się.
Jak to nie? Ale mnie oślepiłeś, ale jest dobrze.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Dobra, cicho.
Myślałem, że go znożujesz, to by było upokorzenie totalne.
<laughs>
Coś nam za dobrze dzisiaj idzie.
Gdzie wiem. O kurde.
One Op 4 remaining.
No, co za śmieć mi zabrał killa.
Gdzieś tu jest, koło mnie.
Op 4 eliminated.
<laughs> Wszyscy mi zabierają kille.
Mission successful.
Ja tam cienie widziałem. Nie, ktoś inny mi zabrał MVP, no najgorzej.
No dlatego, że był ostatni. A, tobie. Myślałem, że mówisz o tej Eli.
Nie wiem, co mam ze sobą zrobić, szczerze.
No ja też nie. O, albym dostał.
<laughs> Tak.
Ja mam tę czwórkę.
Tylko mnie nie zabij nią. O Boże, jak ta tarcza Gojo wybuchnie, ty wspomnie. Słyszę C4. Czy oni ci zniszczyli C4?
No. Zniszczyłem im drona drutem.
O! No nie, ta tarcza Gojo mnie zabiła. A czekaj, może wpadnie w pułapkę ktoś. Chyba ta Twitch tam, co zginąłem.
XD.
Tak, to ona?
No, zabiłem ją.
Dobra, to się chociaż wyrównało. Czy na kamerę popatrzę.
One Op 4 remaining.
Proszę, niech wpadnie w pułapkę. Gdzieś tam u ciebie to wybuchło?
No.
A, tu na górze.
U. Termite.
Fuck, nie tam ping.
Ale oni się gdzieś tam strzelają.
Wiem, wiem. Ale wolę kryć tutaj.
O. Dobra, wejdę na kamery. Nic się nie dzieje tam u ciebie. O, tu jest. Teraz tu. Jakiś alarm przeciwpożarowy się włączył?
Spadł gdzieś.
O, tu jest.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Nice.
Teraz zobaczymy jego cień.
<laughs> Raczej na pewno nie ma Jagera.
Nyko. <laughs> Tu moja kryjówka.
Ja tu pierwszy pobiegłem.
Nie, to jeszcze skoczyłem.
Wypadł.
Nie, bo mnie zabiją.
Dobra, ja ustawię swoją.
Coś jeszcze strzelało.
Ja mam swoją. O nie, oni są tutaj.
Op 4 has located a bomb.
No.
Ja mam jeszcze jedną pułapkę, poczekaj, rozłożę tutaj na wszelki wypadek, jakbym zginął.
Myślę, że nie wstawaj.
To Zofia. Jak tylko coś się ruszy w drzwiach, to strzelam.
Czemu ona nie wbiła?
Nie wiem. Chyba chciałem zobaczyć tylko, czy ktoś tu jest.
Zmarnowała.
Czy to ty strzelałeś w tą ścianę, czy to ona?
Wtedy ja tak. Jak kazałem ci nie wstawać.
Ona jest chyba tutaj na końcu. Au. Nie, ona przeskanuje wreszcie mnie. Wpadła w pułapkę. <laughs>
Uuu! Prawie ci strzeliłem heada. Nie, nie, nie. Weź ją zabij, jeśli wiesz, gdzie jest pułapka, w którym miejscu.
No właśnie, w tym problem. Tam ktoś jest. Ona wstała. Chyba, że to nie była ona.
<laughs> Tylko mnie nie zabij. O! To była finka?
Op 4, last operator standing.
A Glaz został. Który oczy...
Op 4 eliminated. Mission successful.
Wybiegł mi tak naprawdę w... Ej, to mi w brzuch strzeliło tuż przed głową.
No, widziałem. Ja ostatnio, kurde, utonąłem w Reddicie. Czemu ja wcześniej nie byłem na Reddicie? Przecież tam jest...
Nie wiem, jak kiedyś używałem i przestałem.
Caveira.
No wiera.
Your drone has found a bomb.
Właśnie, jak się ją wymawia? Ja słyszałem, jak niektórzy mówili kawiera, kaweira.
No to
Jeszcze jeden z takim akcentem, że...
Insertion in 10 seconds.
Nie, nie wiem nawet.
Insertion in 5 seconds.
Frost. A, to był twój dron.
Proceed to bomb location.
iPulse.
<laughs> Tylko w zasadzie Glatyś tak spojrzał na tego drona.
<laughs> Tak.
<laughs>
Police maybe kitchen.
O, tu się da przeskoczyć?
O!
Czekaj, gdzie ty jesteś? A tu. Chcesz taktykę biki?
To znaczy?
Patrz, ja zniszczę to okno, a ty...
Nie, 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 nie.
Może jednak nie.
Zobaczyłem tylko, jak pociski lecą. Miałem taką białą strzałkę, że pociski lecą.
A. Tam był Frostmat.
Op 4 last operator standing.
Co? Już?
You have dropped the defuser.
Czy ja chcę sobie drut zniszczyć?
Kill him.
Obejdźmy go.
He's 1 HP. Come on. Come the fuck on, mate. But clear.
Co?
Op 4 neutralized.
To nie ja dostałem killa?
Successful.
No nie! Ty? To słuchaj, bo mój nawet pistolet. On odwrócił w moją stronę. No nie.
To i znowu Kali nie pograłem. <laughs> Dostałem tylko asystę w tym meczu. Czekaj, za co ja dostałem tą asystę?
Chyba za tego mojego killa.
<laughs> Nie dobijaj mnie. <laughs> Powiedział, że ma 1 HP.
Ja wiedziałem, że do niego strzelasz. Znaczy, nawet to...
Znaczy ja nie wiedziałem, że ty do niego strzelasz.
W takim znaczeniu go zobaczyliśmy z dwóch stron.
Czyli 30% szans, proszę. Co ja oczekuję? Znaczy, raz na tym, chyba jak tego Black Ice'a trafiłeś, to chyba miałeś 45% na trafienie.
No.
Op 4 has located a bomb.
No.
Swapping!
Ale one tap! O, zapisuję to.
I Bajder jakby Finkę miał i też by wziął Black Ice'a. Bajder, kup Finkę.
Ja po kolei kupuję.
A Finka jest która w kolei?
<laughs> Daleko chyba.
Czekaj, w ratujących mam wszystkich do Sofii.
You need to locate the biohazard container.
Do Sofii. A to już niedaleko do Finki.
No chyba Lion i Finka są potem.
No. A najpierw Finka, potem Liona.
Najpierw Lion.
Najpierw Finkę.
Lion.
Finkę.
Lion.
Finkę.
Co to było?
10 seconds to go.
Jak Mateusz się z tego zaśmiał, to już było wystarczająco śmieszne.
Insertion in 5 seconds.
To sobie zapiszę.
Wow, Lion jest taki dobry. Za pomocą kliknięcia środkowego przycisku myszy <laughs> przechodzi pasek postępu.
<laughs> Tak.
<laughs> Nie zabiję.
To jest pasek wygrania meczu.
Tak, strzelił we mnie.
Oh no.
Okej. <laughs> Jak on krzyknął. W garażu.
<laughs> I ta kandela się roluje.
Czemu twoją kamerę pokazuje, a nie jego?
Nie wiem.
Garaż. Nie, nie, nie ten operator. Mylę ich ze sobą. <laughs> Co tu się dzieje? O, mocniej tematycznie. Co? On ma coś w ustach?
Nie. Ja to nosem robię.
Protect the biohazard container.
Jak to brzmiało?
A ja to zrobiłem w tym samym momencie co ty.
Nie, nie tu.
Kto strzelił? Ej, weź to zatkaj potem.
10 seconds to insertion.
Co za tak?
To wejście, co wchodziłeś.
5 seconds to insertion.
Ja?
Tak.
Gdzieś dron jest chyba pod samochodami.
Op 4 has failed to find the biohazard container.
Czekaj.
Op 4 found the biohazard container.
Gdzieś słyszę na górze chyba.
No.
Co? Czy on zabił
Oni się spalili.
Spalili się.
Kurde, dobrze mieć podstawowych operatorów. Ale Bandit jest akurat fajny. Kto mnie w ogóle strzelił na początku rundy? Jak reinforcowałem garaż.
No, chciałbym wiedzieć.
Tutaj kapitał jest. Jest Claymore.
Interrogation.
Nice. Ja się nie wychylam. No chociaż.
One interrogation.
Co? Jeszcze jeden?
Op 4 last stop standing.
Co?
No nie.
Serio? Jest zreinforcowany.
Easy.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Wiedziałem, gdzie jest ten.
Nice.
Ktoś tu mi tu biega.
Ale to Caveira może z tyłu. Peter, gdzie tam strzelasz?
No, drona niszczyłem.
Ktoś tu idzie. U mnie. Pomocy?
Aż.
Może wróćcie na sajta i będziemy bezpieczni.
Jestem namierzany przez Jackala.
Ja nie wrócę na sajta. Ja, jak tylko się wychylę, to zginę. Usłyszałem, coś ustawili na ścianie. Tak, coś ustawili na ścianie. Zaraz zginę. Caveira zginęła. Ja jestem następny chyba. Tak. Tam Jackal jest tam, gdzie zginąłem. Od
Ozzy, you need to go room.
bóla. Już kamer prawie nie mamy. O!
15 seconds.
Słyszę w dwóch.
10 seconds to go. 5 seconds left. Protect the biohazard container. Op 4, last op standing.
Well played.
Victorious. Hostile.
Oh my fuck!
<laughs> Bez celowania, kurwa.
Pada to, pada to, pada to.
Widziałem to. Boże. Bez celowania.
Czemu... Mam 5 killi, jestem przedostatni.
<laughs>
Myślałem, że było 2-0.
<laughs>
O, to było dobre.
To na moją tu patrzyłeś? To się na mnie?
To...
Tak. Ja się patrzyłem na ciebie, on jeszcze żył.
Potrafiłem paczkę jeszcze idealnie.
O, ja też.
<laughs> Nie,
<laughs> Początek zawsze. <laughs> Dobra, wygrałeś, przepraszam.
to nie było dobre, to było słabe.
Mnie się nie da pobić.
Nie, ale to było słabsze, w sensie nie było tak głośno.
Bo nie starałem się tak bardzo.
Zero. <laughs>
Nie może miutem zagrać? Ale nie umiem. Nie, miutem jeszcze gorzej niż bandit. Nie, nie wziąłem Jagera, nie bandit. Dobra. Czemu ja mylę cały czas ikonkę tu? Cały czas myślę, że Jager to bandit. Czemu? Chciałem bandita.
Protect the bombs.
Teraz muszę roamować. Najgorzej.
Bomb location compromised. Plan accordingly. 10 seconds to insertion. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
O, zniszczyłem drona Reinforcem. <laughs> Between.
Też tak miałem. Ja hatchery forsowałem i zdjąłem dron.
O nie, Fuse.
Czemu za to jest aż 20 punktów? Jeszcze nie granat za jednego.
Kuba, jak już, to tutaj ustawię, myślę. Albo na ściance. Albo dobra, może być tak. Chyba powinien załapać, przynajmniej ja tak gram. A ja dużo jak gram dosyć.
Ile ja punktów, kurde, dostaję za to, że nic nie robię? Za to, że rozłożyłem ADS-a na początku rundy. To nie ma sensu aż.
Uuu, udało się. Finkę zdjąłem. Ale finka dobra, to nie Kuba.
No, lepsze niż Lion.
No, oczywiście, że nie.
Pewnie Lion zginąłby od razu. Od spawn picka.
To tak działa.
No. Bierzesz Liona, giniesz.
Na pinku jest, na żółtym pinku.
Zdefiniuj żółty.
Azjatycki.
Op 4 last stop standing.
Aj. Ale.
Azjatycki.
Czekaj, Kuba, nie ruszę się.
Nie planuję.
Kuba.
Op 4 eliminated.
Dziękuję, że miałem 100 HP i mnie uleczyłeś.
Success.
No, chciałem ci dać boosta, jakby wyszedł nie, z tej strony.
Kurde, ten gościek ograł wszystko.
Ale to ładnie wygląda, jak my jesteśmy tak po dwóch stronach. W sensie, za sami. Czekajcie, o co chodzi.
No, segregacja.
No, wiadomo. Jakiś dziadziuś po środku.
Dziadziuś.
Obok niego zjadł.
Jakiś tam Bill Overbeck.
I Niemiec.